Wszystkich serdecznie witam, dawno mnie tu nie było. E, dzisiaj jest spokojniejszy dzień. E, wróciłem z sanatorium i to jest przypominajka przed kolejną edycją pieczenia i to jest trzecia edycja wypieku bezglutenowego chleba dla Was w tym roku. W tym roku przewidujemy, że edycji będzie sześć, to jest trzecia i tak naprawdę mamy jeszcze siedem dni, żeby złożyć zamówienie na tą edycję. I wysyłka będzie dziesiątego czerwca w poniedziałek, czyli we wtorek jedenastego czerwca powinni Państwo dostać swoje paczki z zamówionym pieczywem. Pieczymy sześć razy w roku, to jest trzeci raz w tym roku i jak Państwo wiecie, ci co nas znają, nie pieczemy do żadnego handlu, dla sklepów, pieczymy tylko dla niewielkiej ilości rodzin, które mm, mają szczególne wykluczenia i doceniły to, co robię, więc pieczymy dla nich. Zamówienia są w trakcie, można je składać i usystematyzuję to teraz. Weszły od trzech miesięcy, czterech suche mieszanki na bezglutenowe wyroby. Na chleby, na bułki, na naleśniki, na pierogi, na racuchy. Można to wszystko w sklepiku kupować i wtedy ta wysyłka jest co wtorek. Nie czekamy na tą wysyłkę, gdzie są połączone w zamówieniu chleby upieczone i suche mieszanki czy surowce. Suche rzeczy wysyłamy co wtorek, więc jeśli zamawiacie Państwo suche rzeczy w ciągu tygodnia i ostatnie zamówienie będzie jeszcze w poniedziałek, to ono we wtorek zazwyczaj wyjdzie. Wtedy, kiedy żona Marioleńka jest na miejscu, to ona to spakuje i Wam wyśle, ja to wcześniej przygotuję, pomieszam dla Was, przygotuję te mieszanki i będą dostępne. Wtedy mamy i musli, i surowce, i granole, i wszystkie suche mieszanki na chleb. W opisie w sklepiku do każdej suchej mieszanki chleba obok jest film, jak to w domu krok po kroku zrobić. Jest to bardzo prosto, bardzo łatwo, bo wtedy tylko w domu wlewamy wodę, dostaniemy instrukcję, jak to przygotować, pomieszamy ciasto kilka minut, wyrośnie, pieczemy w piekarniku i mamy pulchny, świeży, pachnący, bezglutenowy chleb bez żadnych dodatków chemicznych. To w ogóle jest taki, nie wypada mi się chwalić, ale to jest taki pierwszy ever, może nie pierwszy, ale jeden z nielicznych, gdzie nie ma żadnego niepotrzebnego dodatku, są tylko jednorodne mąki.
I często są to mąki, które nawet nie mają w składzie lektyn, tych, których chcemy w diecie unikać. Zamówienia trwają, zostało nam siedem dni. Proszę, złóżcie zamówienia od razu, jeśli ktoś uzna, że warto. Ja nigdy nie namawiam do zakupów. Kto się waha, proszę jeszcze przemyśleć, nie kupować. Kolejne wysyłki będą w sierpniu. E, najczęściej mamy bardzo restrykcyjne diety wśród kupujących to pieczywo. Mamy wszystkie panie Hashimoto, mamy bardzo wiele dzieci autystycznych, mamy wszystkich z wykluczeniami pokarmowymi wykluczającymi gluten i pszenicę, bo w naszych chlebach i w naszych mieszankach nie ma bezglutenowej skrobi pszennej. Nie używamy skrobi pszennej bezglutenowej. Więc wszystkich z tymi najtrudniejszymi uczuleniami zapraszam. Tam są osoby z chorobą Leśniewskiego Crohna, wszystkie są bezpieczne dla celiaków. Według badań wszystkie rzeczy, które wysyłam do laboratorium, do biochemika albo do Nuskany, według badań zawsze wychodzi to poniżej czterech P P M-ów, czyli poniżej progu wykrywalności glutenu. Więc jakby czujemy się w tym bezpiecznie, no ale to też wynika stąd, że, że pracownia nie zajmuje się niczym innym i też kupuje w Europie, czy nie tylko w Europie, najbezpieczniejsze składniki, jakie mi się przez ostatnie dziesięć lat udało znaleźć. Więc y, dostajecie Państwo ode mnie to, co ja wiem, że jest bezpieczne i mogę patrzeć do lustra i mogę patrzeć każdemu z Was w oczy. I to jest to, co ja bym dał moim wnukom, gdyby była taka potrzeba, ale dziewczynki, wnuczki na razie są zdrowe, nie mają stwierdzonych nietolerancji, czują się dobrze. U mnie w domu żona jest bezglutenowa, Marioleńka, więc ja też z racji tego jem bezglutenowe rzeczy. Bezglutenowe pieczywo, bezglutenowy chleb. Teraz byłem w sanatorium trzy tygodnie, jak niektórzy z Państwa wiedzą, więc zabrałem zapakowane nasze pieczywo upieczone, zabrałem do sanatorium, zabrałem toster i codziennie na posiłki schodziłem ze swoim pieczywem gorącym, bo po, potraktowanym tosterem. I miałem super fajne chleby, te spod lady sobie zabrałem, ale nie tylko. Więc wszyscy się dziwili, co ja jem, no a, a, a bo były tam, wiecie, buły pszenne i takie udawane grahamy. No a ja miałem swoje bezglutenowe pieczywo bez lektyn, czyli te chlebki spod lady, które są na bazie sorgo i, i tapioki, a wiemy, że, że te dwa składniki nie mają lektyn. No i jeśli uznacie, że warto, proszę zamów-, zamówcie. Jeśli macie znajomych, którym by się to przydało, tak myślicie, żeby się przydało, powiedzcie im o tym. To nigdy nie będzie duża produkcja. Jeśli ktoś mi zarzuca, że ja się bogacę, to ja się nie bogacę, bo ja zajmuję się jeszcze czymś innym. I to jest, zauważcie, że ja piekę sześć razy w roku.
Więc to nie są żadne ilości, to są ograniczone ilości dla ograniczonej ilości osób, których świadomość tak bardzo wzrosła, że są gotowe się nad tym pochylić, są gotowe poświęcić czas, są gotowe zadbać o to, poddać znowu w domu obróbce termicznej. Najlepiej byłoby w dniu dostawy chlebki pokroić w kromki i dopiero zamrozić. Wtedy wyjmujemy z zamrażarki na posiłek tylko tyle kromeczek, ile wiemy, że nam potrzebne. Kromeczki się rozmrażają. Możemy je spryskać, te kromki, takim, takim spryskiwaczem, który nam tam został w szklanej butelce po, po occie balsamicznym czy coś. Dajemy tam czystą wodę, spryskujemy kromeczki, odkładamy na serwetkę, żeby nam to obciekło, czy tam, żeby krople nam nie wpadły do tostera, żeby bezpieczników nie wybiło. Wkładamy do tostera i mamy miękki, pachnący, delikatny chleb. Po to jest wtórna obróbka termiczna, żeby odbudowała się struktura skrobi w tym pieczywie. Ja to wielokrotnie powtarzam, że chleb, jeśli kupicie u mnie i nie chcecie go dać do wtórnej obróbki termicznej w domu, to go nie kupujcie, bo będzie niedobry. Musi być potraktowany, bo tam nie ma żadnej chemii, która miałaby sugerować jego świeżość. Zwróćmy uwagę, musimy się bardziej wysilić, być bardziej wnikliwym, żeby się cieszyć tym, za co zapłaciliśmy. Jeśli tylko chcemy odpakować, pokroić i zjeść, to nie polecam, proszę nie kupować, to będzie niedobre. Musi być przed posiłkiem podgrzane, tak samo jak niedobry jest wyciągnięty z lodówki zimny rosół. Nikt tak nie robi, że wlewa na, na talerz zimny rosół i, i każe mężowi taki rosół jeść. Bo jest niedobry. Trzeba go zagrzać. I to samo jest z naszymi chlebami. Bez tego się nie obejdzie. Jeśli nie macie na to Państwo czasu, na to warunków, to proszę nie kupować. Wyrzucone pieniądze wtedy i na nic się to zda. Więc serdecznie zapraszam. Jest nas już tu sporo, a na YouTubie w ogóle nas jest sporo. Na YouTubie kanał przekroczył sto tysięcy osób i tam są dużo wartościowych rozmów z dietetykami, często z lekarzami, z osobami, które na zdrowiu, na jedzeniu się znają. Więc jeśli oglądasz ten materiał na Facebooku, to idź na YouTube, na kanał Piekarz Bogdan Smolorz. Tam jest tysiące ludzi, dziesiątki tysięcy reakcji i setki materiałów z ciekawymi gośćmi, więc tam zapraszam, jeśli tego nie zrobiliście. A mówię teraz do osób, które są na YouTubie, proszę zasubskrybujcie ten kanał, żeby łatwiej nam było docierać do coraz większej ilości ludzi z przesłaniem, że można czuć się dobrze, można jeść lepiej, można żyć zdrowo, być szczęśliwym, uśmiechniętym, zainspirowanym do bycia roznosicielem dobra. Serdecznie Państwa wszystkich pozdrawiam. Zapraszam do zamówień. W opisie pod filmem znajdziecie link do sklepiku. Można tam wyklikać. Jest tam genialna książka, jedyna, którą sprzedaję, pani Żanety Geltz, na temat pod tytułem Co szepce ci brzuch. Po lekturze tej książki zmienicie Państwo zupełnie postrzeganie tego, co my wkładamy do ust, tego, co jemy, więc na pewno warto. E, e, jeszcze tam tych książek kilkanaście zostało, więc jeśli ktoś uzna, że warto, proszę się zaopatrzyć. E, do usłyszenia, do zobaczenia. Serdecznie pozdrawiam, cześć.
Subskrybuj kanał Piekarza i szukaj powodów do wdzięczności w życiu każdego dnia.